To jest totalnie nie do wiary, ale tak już zauważyłam, że któryś raz z kolei, robiąc sobie makijaż, przychodzą mi po prostu najlepsze uświadomienia i najważniejsze właśnie na temat naszej egzystencji. A dlatego pewnie podczas robienia makijażu, bo makijaż po prostu kocham robić. A jak wiadomo, podczas wykonywania naszej pasji przychodzą do nas wtedy przepiękne uświadomienia, bo jest to moment, w którym mamy dostęp do przepływu z naszej najwyższej świadomości. I posłuchajcie, co do mnie przyszło. Ego jest to system stworzony wewnątrz kolektywnej świadomości, aby pomóc nam się po prostu przebudzić właśnie do tej świadomości, że każdy z nas jest po prostu świadomy. Bez tego systemu, zwróćcie sobie uwagę, nie bylibyśmy w stanie zrozumieć, kim my tak naprawdę jesteśmy, że to my jesteśmy tą czystą świadomością, wewnątrz której te myśli po prostu są. I mało tego, kiedy my świadomie potrafimy obserwować te myśli, to automatycznie przestajemy się z nimi utożsamiać. Dlaczego? Wyobraźcie sobie sytuację, że przychodzi do Was um, jakaś osoba i żali się Wam. Ja to jestem beznadziejna, mnie to nic się nie udaje, więc my jesteśmy obecni z tą osobą. Czyli my nie bierzemy tożsamości tej osoby na siebie, tylko my po prostu rozumiemy, że osoba do nas przyszła i żali się nam, jakie to ona ma y, niefajne życie. I dokładnie tak samo dzieje się w momencie, kiedy my obserwujemy myśli w głowie. My z automatu, obserwując te myśli, odklejamy się od nich, czyli nie przyjmujemy prawdy, to co po prostu nam w głowie mówi, na siebie. I to jest wyzwolenie, bo w momencie, kiedy my przestajemy wierzyć myśli, kiedy my przestajemy wierzyć w to, że myśl nam mówi, że jesteśmy beznadziejni, jest momentem, kiedy my potrafimy stanąć do naszej własnej mocy i zrozumieć, że to my jesteśmy po prostu czystą świadomością, wewnątrz której te myśli się wydarzają i myśli, które się wydarzają wewnątrz właśnie naszego umysłu, już nie traktujemy tożsamie z nami. Dlatego zachęcam Was do jak najczęstszej obserwacji własnych myśli, żeby traktować je jako gość, który przyszedł w odwiedziny i który opowiada nam historię. Tyle. Życzę Wam, kochani, pięknego, wspaniałego dnia i oczywiście do zobaczenia w kolejnych odcinkach z serii Budzimy się do naszej czystej świadomości, którą jesteśmy. Wspieram Was w miłości. Do zobaczenia.